Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich w czytaniu dla Trygonu Wody na kolejny tydzień. A pójdziemy kolejnością rak, skorpion, ryby. A zanim jednak zaczniemy, to jest talia, którą wybrałam dla Was w tym czytaniu, The Muse Tarot. Tutaj jest tytuł. A pozwolę sobie już opakowanie odsunąć. Moi drodzy, spotykamy się ostatni raz w przyszłym tygodniu. Wrzucę filmy, które już mam wykonane na grudzień, a później nie wiem, czy się usłyszymy, bo wyjeżdżam. Dlatego też na szybko robię teraz dla Was filmy przed samym wyjazdem. Zatem być może do usłyszenia za miesiąc, a być może do usłyszenia niedługo. Zobaczymy, czy znajdę dla siebie przestrzeń i czas na nagrywanie. Ok, przejdziemy do rzeczy. Tutaj będą się wyświetlać kolejno przy każdym znaku czytanie jeszcze aktualne. Zachęcam do tego, żeby kliknąć sobie w to czytanie, a później przejść do niego, bo to będą ogólne energie na jeszcze obecny miesiąc. I zaczynamy od raków. Raki drogie, jakie energie mamy dla Was na nowy tydzień? Raczki drogie, co my tu mamy? Ach, pięknie, rak na świeczniku. Co też się zaznaczyło dla Was na grudzień? Jeszcze nie będę zdradzać, o czym mowa, ale macie power, macie jedno z mocniejszych czytań na grudzień. Dobra, e, dobrze, więc Wy w nowym tygodniu pokazujecie mi się w energii rycerzu mieczy. Nieugięci, uparci, z głową podniesioną, idący po swoje, nie zwracający uwagi na innych, kłótliwi, wymagający, ale egzekwujący to, co dla Was należy. W takiej energii mi się pokazujecie. Dla niektórych tutaj może być informacja, że na pierwszy plan wychodzą relacje z wodnikiem albo bliźniętami zodiakalnymi. Może być też waga, ale mniej. Ale uwaga, bo tu może być szorstkość, tu mogą być kłótnie, zobaczymy. Czego będzie mniej dla raka w tym nowym tygodniu? Szóstka denarów. E, poczucia, że chcę współdziałać z kimś, że chcę dawać tyle, ile biorę, współpraca, zależność. Rak chce robić po swojemu. Rak chce się e, jakoś tak wyrwać z, z tej współpracy, nie wiem, o co chodzi, bo w szóstce denarów my też możemy mieć poczucie w związku, w pracy, gdziekolwiek, że dajemy więcej niż dostajemy. Czyli może tutaj taki brak równowagi się nam zadziać, ale to albo będzie wynikało właśnie z tego, że Wy teraz stawiacie na siebie i macie trochę gdzieś, <laughs> co tam wokół Was się dzieje, a może właśnie stąd wychodzi złość, że czujecie się niedocenieni i mogą być z tego tytułu kłótnie. Co przed Wami, raczki? Czego będzie więcej w tym nowym tygodniu? Królowa denarów. Królowa denarów jest osobą, która zna swoją wartość. Zresztą ja myślę, że w tej talii jest to bardzo dobrze pokazane. Ta mowa ciała tej królowej denarów wskazuje na to, że ona dokładnie wie, jaką ma wartość. Ona nigdy nie zgodzi się na mniej pieniędzy, docenienia i tak dalej, niż się jej należy. Zatem Wy albo będziecie pokazywać tę swoją wartość i ktoś Was doceni, ale może być też tak, że będziecie musieli tutaj wziąć absolutnie sprawę w swoje ręce i postawić na siebie. Bo tutaj jako głowa rodziny możecie się zaznaczyć. Dopytam o to za momencik. Zobaczmy, wokół czego jest wyzwanie dla osób spod znaku raka. Dziewiątka mieczy. Dziewiątka mieczy mówi o tym, że my się czymś zamartwiamy. Dziewiątka mieczy mówi o bezsennych nocach i takim bardzo nieproduktywnym myśleniu, kiedy nie wymyślamy nic, tylko toniemy w swoim umyśle. To powoduje strach, to powoduje e, zamykanie się w sobie, niepewności. Zobaczmy, co jest odpowiedzią, jak sobie z tym radzić, bo te karty razem mogą mówić o tym, że psychika, umysł na pełnych obrotach w tym tygodniu wokół raka. Będzie się dużo działo, będziecie dużo myśleć, przemyśleć spraw, kombinować, obliczać i no, wiecie, para z głowy, para z umysłu. Koło fortuny. Karty pokazują, żeby rak się próbował dostosować do zmiennych kolei losu, żeby kurczowo nie bał się tego, co, co się dzieje, co się zmienia, żeby też nie trzymał się jakiegoś standardu, tylko koło fortuny mówi, spróbuj się dostosować do tego, co się dzieje, bądź elastyczny. To wtedy nie będzie zmartwień, moi drodzy. Ja zanim e, wejdę do podsumowania, to dopytam. Ósemka denarów. Rak e, czuje się niedoceniony za swoją pracę w przyszłym tygodniu. Rak czuje, że e, albo za dużo od siebie daje i nie jest doceniony, albo e, że niewiele dostaje w zamian, tak? Zatem rycerz mieczy to jest rycerz mieczy i dziewiątka buław. Nie mam wątpliwości, że chodzi o to, że powiecie sobie, to jest moje życie, ja nie pozwolę sobie, żeby ktoś mnie nie doceniał. Ja tutaj będę bronić siebie, bronić swojej pozycji, choćbym miała się czy miał pokłócić, to ja będę walczyć o swoje. Ja wykażę się odwagą i nie dam sobie w kaszę dmuchać i najprawdopodobniej właśnie takim sposobem sobie tę pozycję możecie wypracować. Królowa denarów, czwórka kielichów. No może być tak, że wy znacie swoją wartość, ale w otoczeniu mi się pokazuje, że nie wszyscy muszą to docenić. Więc końcówka tygodnia może być takim zniechęceniem trochę. Wy też chyba musicie troszkę otworzyć się na jakieś nowości, bo brakuje po waszej stronie elastyczności, a elastyczność właśnie pokazuje mi się jako odpowiedź na wszystko, co się dzieje. Ta dziewiątka mieczy to jest napięcie psychiczne. Mhm. Piątka denarów, bo, pra- bo coś nie tak w pracy, bo czuję się osamotniony, czuję się niedoceniony, bo pieniędzy brakuje, bo ktoś mnie tutaj zostawił, nie widzę rozwiązań. Czyli duże napięcie psychiczne, bo wy chcecie wytrwać w sytuacji, w której jesteście, nie do końca zgadzacie się na nowe warunki, ale zaoszczędzicie sobie dużo tego napięcia, jeżeli będziecie elastyczni. O tym mówi koło fortuny. Czas na zmiany. Tutaj te zmiany mogą przyjść odgórnie, prawda? Od jakiegoś, nie wiem, wpływowego mężczyzny, szczególnie baran, cesarz ogólnie, ojciec, mąż, szef. Ale baran jest najmniej, w ogóle cesarz jest najmniej elastyczną osobą w całym tarocie, a tutaj co chcemy? No właśnie elastycznego działania.
No, może byk jest, karty byka są mniej elastyczne. Dobrze, zatem zobaczmy, jakie jest podsumowanie wokół Was, czyli dostosować się do zmiennych kolei losu, ale na własnych warunkach, ciągle znać swoją wartość. Nie będziecie stuprocentowo zadowoleni, ale trzeba przesunąć to koło dalej. W podsumowaniu siła, <laughs> rak nie odpuści, rak w determinacji bardzo mocno pokazany, a znający swoją wartość i nie dający dmuchać sobie w kaszę. Karty mi też pokazują, żebyście wytrwali, żebyście po prostu wytrwali, bo sprawy się naprostują, no, z korzyścią dla Was najprawdopodobniej, ale... Mm, ale dajcie sobie czas, bo żeby Was to niezadowolenie, rozumiecie, nie zniechęciło. Co mamy w tle? As kielichów. As kielichów mówi o tym, że Wy chcecie nowości, chcecie jakiejś nowej inspiracji, chcecie nowego powiewu, nowych zmian i tak dalej, ale przede wszystkim chcecie się czuć dobrze emocjonalnie. A tutaj tego nie widzę. To jest też nowość, jakaś nowa karta do zapisania, tylko że Wy się na nią zamykacie, bo brakuje Wam elastyczności i strasznie mocno stoicie przy tym, co było znane i co było w Waszym mniemaniu korzystne. Więc zobaczmy, jaka jest rada dla raka na ten nowy tydzień. Szóstka kielichów. Raczku drogi, przeszłości nie zatrzymasz przy sobie. To, co mi się pokazuje po Twojej stronie, nie próbuj kurczowo trzymać się tego, co minęło. Wspominaj to dobrze, ale nie pozwól, żeby jakaś nostalgia e, nie pozwoliła Ci ruszyć przed siebie, bo zmiany i tak nadeszły. Natomiast e, Wasze emocjonalne spełnienie tkwi gdzieś w przeszłości. Dlatego tutaj jest informacja, żeby zaakceptować to, co się dzieje, starać się dostosować do tego, co się zmieniło, ale też nie zostawać w przeszłości. Wspominajmy dobrze, ale otwórzmy się na nowości, bo utkniemy. Utkniemy na dnie oceanu, dosłownie, i, i, i świat ruszy bez nas. E, tutaj jest też taka energia, że jeżeli się rozstaliście w ostatnim czasie, bardziej szóstka kielichów mówi wybaczaj, pamiętaj to, co jest dobre, nie skupiaj się na negatywach, nie knujmy tutaj, nie czujmy się urażeni. Wybaczenie jest po waszej stronie i pozwolenie sobie na zmiany. E, dobrze, tyle z mojej strony. Pozdrawiam serdecznie. Rak, czyli teraz mamy skorpiona. Skorpion w nowym tygodniu. Skorpiony drogie, co my mamy wokół Was w nowym tygodniu? Śmierć, wasza karta. Dwójka mieczy. Głupiec. Czas skoczyć w nieznane. No, strach Was może ograniczać, coś Was blokuje jeszcze, ale tu już się coś skończyło, więc co możecie zrobić? Krok do przodu, <laughs> dosłownie. Wy w nowym tygodniu, skorpiony, piątka buław, w pełni konfliktu. Konflikt może być wewnętrzny. Co ja robię, jaki punkt widzenia jest właściwy, już nie wiem, biję się sam ze sobą w głowie swojej. Ale konflikt może być też z innymi, ponieważ mamy tutaj dwie lub więcej jednostek, które myślą, że ich punkt widzenia jest tylko tym jedynym i właściwym.
Zatem zobaczmy, czego będzie mniej w tym tygodniu wokół Skorpiona. Gwiazdy, może wodnik zodiakalny się odsuwać, ale gwiazda mówi o tym, że my mamy absolutnie przejrzyste spojrzenie na to, co może się wydarzyć w przyszłości, że czujemy się błogosławieni, czujemy, że jesteśmy na dobrej drodze, że tutaj wszechświat nam sprzyja i nagle macie wątpliwości, nagle macie jakiś konflikt, nagle jest jakoś nerwowo, nieprzyjemnie i jest frustracja, bo my tu mamy presję i frustrację. Co przed Wami, Skorpiony, w takim razie? Czego będzie więcej? Księżyc, niewiadomych. Dosłownie tak. Więcej niewiadomych, więcej strachu, lęku, zasłonięcia czegoś, tajemnic, no takich energii, które mówią, zaraz mi tu kartka odpadnie ze ściany. Takich energii, które mówią, nie wiem, nie rozumiem, trochę mnie to przeraża, coś jest przede mną ukryte. Dlatego ja pozwolę sobie dopytać, ale najpierw zobaczę, jakie jest wyzwanie. Tutaj więcej w tym tygodniu może być albo konfliktów z rakiem ryby, albo w ogóle tego znaku więcej, ale jakieś tutaj, nie wiem, coś się nie zgadzamy. Gdzie jest wyzwanie? Czwórka mieczy. Zdystansować się i, i znaleźć spokój, bo spokoju brakuje, ale w waszej głowie. Mnie się pokazuje, że to wy macie problem, jakiś konflikt wewnętrzny. Nie wiecie co, czujecie presję, czujecie frustrację, nie wiecie co macie robić z sytuacją. Yy, taki dysonans poznawczy, czuję jedno, myślę drugie. Czwórka mieczy mówi, czas na odpoczynek. Dosłownie, czas się zdystansować, czas, nie wiem, iść do spa. Musisz sobie dać pauzę i przerwę, Skorpionie, bo toniesz, toniesz w tej frustracji swojej w ramach tej sytuacji, w której się znalazłeś. Co jest odpowiedzią? Czwórka mieczy może mówić o tym, że jakaś choróbka się tutaj do Was może przyplątać, ale mm, czwórka mieczy mówi o też urlopie, o zastoju, o, o, o dystansie. Odpowiedzią jest y, muza denarów, czyli tradycyjny król denarów, czyli trzymaj się swoich prawd. Raz podjąłeś jakąś drogę, trzymaj się tego. Tu mamy znak stały, byk. Byk jak się na coś zafiksuje, no to po prostu trzyma się tego tak długo, nie zmieni zdania. I tutaj jest taka informacja, przejdź ten most do końca. Wiedziałeś, co jest dla Ciebie dobre, wiedziałaś, co jest dla Ciebie dobre. Nagle nie wiem, co się wydarzyło, że Wy już nie wiecie, nie wiecie, co czujecie i tak dalej i, i, i jakoś tak toniecie w psychice, mam wrażenie. Karty pokazują, zdystansuj się i trzymaj się tego, co podjąłeś tutaj. Świadomość, to konkretna świadomość, czego potrzebuję, w którą stronę pójdę. To jest długofalowa, nie wiem, inwestycja, to jest długofalowa droga, ale moi drodzy, no co teraz, gdzie wskoczycie? Już i tak musicie przejść ten most. Powiedzieliśmy A, musimy powiedzieć B. I tutaj ta stałość mi się pokazuje po waszej stronie, że jeżeli pojawi się frustracja, niezrozumienie, to nie w swoich myślach, odpoczynek, dystansować się i zostać przy tym, co było, bo teraz to już wam rozum i umysł tylko platają figle. Także ta pierwsza decyzja była najlepsza, na to wychodzi. Podsumowanie. Ósemka buław. Obrałeś cel, Skorpionie. Obrałeś już cel. Tobie się teraz wydaje, że kurczę, jednak to nie jest to. Kurczę, no gdzie ja, co ja po prostu zrobiłem? Czemu ja tam idę? Czemu ja tam jadę? Czemu ja się tutaj związałem z kimś? Mnie się pokazuje, moi drodzy, że wy macie przejść do przodu, że to nie jest zła decyzja. Tylko się pojawiają jakieś dziwne wątpliwości, ale no kto nie ma, prawda?
No i tutaj też w tym przełożeniu, prawda, pojawił się ten głupiec, czyli już idź przed siebie, bo śmierć mówi, tam już jest i tak spalony most, gdzie tu będziesz wracać? Idź już przed, przed siebie tylko. Dobra, gwiazda odchodząca do przeszłości. Ósemka kielichów. Nie wiem, czy to był pomysł o rozstaniu, czy od czegoś się ten skorpion nasz odsunął, ale odsuwa się od Was też poczucie, że ja wiem, co robię, wiem, w którą stronę idę, wiem, co jest dla mnie dobre. Piątka buław, konflikt. Konflikt, nie wiem, co wybrać, nie, nie widzę klarowności w swoim umyśle, wszystko mi się zaciemnia, wszystko mi się miesza, nie wiem, co jest dla mnie dobre, co ja mam robić dalej. Tutaj też może być wykłócanie się z kimś o, o swojej racji, ale wtedy uwaga, bo coś jest przed Wami zakryte i o tym mówi księżyc. Karta kochanków, szczególnie jeżeli mamy tu konflikt z innymi, to ktoś może coś zatajać. Chyba że macie mocno bliźnięta, czy tam ryby rak zaznaczone i tutaj decyzje wobec takich osób, bo tu może być konflikt i, i takie poczucie, co ja robię w tym związku, co ja robię w tej relacji, ale mnie się pokazuje, że coś tu jest niedopowiedziane. E, natomiast stałość jest po waszej stronie ciągle, czwórka mieczy jako wyzwanie. I to uwaga, jeżeli chodzi o relacje, to tu mogą być problemy natury sypialnianej, o, że tak powiem. I to was może frustrować, ale może być też tak, że ktoś powie, potrzebuję pauzy, potrzebuję e, dystansu, dajmy sobie chwilę. Królowa buław, tak, to może być jakaś konkretna osoba, która się od Was na momencie odsunie, ale Wy też możecie po prostu, Królowa buław, no przecież to jest baran, baran jest silnie związany z umysłem, no baran to głowa i, i oczy, prawda, mózg i oczy, zatem e, no paruję tutaj z tej głowy, <laughs> powiem, bo tak dużo nad czymś myślicie, taka frustracja, nie wiadomo co. E, Tutaj też trzeba się trochę zdystansować do swojego egocentryzmu, bo możecie być tacy roszczeniowi troszkę. No i ten król denarów jako odpowiedź, czyli trzymaj się tego, co wybrałeś, jakby stawiaj na stałość. Dziewiątka denarów. Skorpionie drogi, ty dobrze wiesz, co jest dla ciebie dobre. Ty na sto procent wiesz, co jest dla ciebie dobre i wiesz, co ci przyniesie dobry rezultat. Pamiętaj o tym rezultacie, miej go z tyłu głowy, kiedy w tym tygodniu zwątpisz i powiesz, rzucam wszystko i wyjeżdżam w Bieszczady. Dosłownie. Bo stracicie, moi drodzy. A szkoda by było. Ósemka buław, trzymaj się planu, po prostu pnij się do góry, idź do przodu, nie oglądaj się za siebie. Dziewiątka kielichów, tam jest twoje zadowolenie. Zatem przyspiesz sprawy. Zamiast zwalniać i się zastanawiać, co dalej, to przyspieszaj, stawiaj na siebie, stawiaj na drogę, która jest dla ciebie dobra, bądź egocentryczny, egocentryczna w tym, co robisz, ale pamiętaj, dlaczego w ogóle podjąłeś decyzję o tym, co się tutaj dzieje. Bo to była decyzja podjęta już wcześniej, teraz się pojawiają tylko jakieś takie, nie wiem, konflikty i, i poczucie, że to może jednak nie to. Królowa Mieczy, Skorpionie, ty walczysz o swoją niezależność. A ty chcesz tej swojej niezależności, to jest dobry moment, żeby ją osiągnąć. E, powiedziałabym tak, nie zwracajcie uwagi za bardzo na innych w tym tygodniu, bo e, jeżeli zagłębicie się w relacje z innymi, jeżeli zagłębicie się w problemy innych, no to będzie miszmasz, to będzie mętlik. Po waszej stronie stawiać na siebie, trzymać się swoich, nie wiem, moralnych aspektów, trzymać się tego, jaką decyzję podjęliście i w tę stronę iść. Tu chodzi o waszą niezależność i wasze spełnienie. Zatem nie zwalniajcie. I nie pozwólcie sobie na zwątpienie. Rada dla Was.
Wisielec. Mówię, nie zwalniajcie, nie pozwólcie sobie na zwątpienie. Wisielec mówi, żeby, no właśnie, żeby starać się spojrzeć obiektywnie na sprawę, ale ogólnie, moi drodzy, wisielec znowu, zatrzymanie umysłu, który ciągle krąży, prawda? To jest jakieś oświecenie. Zatem zamiast pogłębiać się w tym konflikcie, pozwólcie sobie na zawieszenie. To jest też wyzwanie, że wy możecie mieć zablokowane działanie i kiedy macie zablokowane działanie, to zaczynacie myśleć, bo siedzimy w domu i kłębi nam się w głowie. Trzymajcie się swoich wartości, ciągle stawiajcie na niezależność, bo to jest po waszej stronie. I wisielec też mówi, czasem trzeba coś odpuścić, być może trzeba odpuścić zamartwianie się o relacje w tym wypadku. Wisielec mówi, nie bój się zwolnić, ale nie trać swojego celu z oczu. E, wszystkie te frustracje, które wokół się ciebie pojawiają, potraktuj jako, nie wiem, przyjrzyj im się, zobacz na nie, ale bądź obiektywny, Skorpionie drogi, bądź obiektywny, staraj się z góry na wszystko patrzeć, bo na ten moment w ogóle nie widzę obok ciebie obiektywnego spojrzenia na rzeczy. No i przez to możesz tracić. Także wszystkie decyzje powinny być z rozwagą podjęte, a ja bym powiedziała ciągle trzymaj się tego planu, który już raz opracowałeś. Czy opracowałaś. Wszystkiego dobrego dla Was. Pozdrawiam serdecznie. Nie bójcie się wyluzować. Ta karta też mówi, mam luz, prawda? Wiszę sobie tu, jestem giętki, miękki, nie muszę się napinać, nie muszę walczyć o nic, tak? Także tego luzu nie bójcie się. No i też nie bójcie się wysłuchać innego punktu widzenia. To nie znaczy, że macie zmieniać swój. Wszystkiego dobrego. Głos trochę zaczynam tracić. Oczywiście. Dobrze, no to przechodzimy do rybek. Rybki w nowym tygodniu. Jakie energie mamy wokół Was? Co mi się tutaj pokazuje wokół rybek? Rybki, nowy tydzień. Baran, wodnik, ryby. Bardzo mocno zaznaczone znaki. Mogą być też bliźnięta, może być też skorpion. Ale w przełożeniu tak się dużo zaznaczyło. Dobrze, rybki, wy w nowym tygodniu, w jakiej energii mi się pokazujecie? Dziesiątka buław. Ryby są przemęczone, przepracowane, przeciążone i biorą na siebie odpowiedzialność za innych ludzi i nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo mnie się pokazuje, że macie za mało rąk na to wszystko, co chcecie zrobić i przy najlepszym możliwym scenariuszu po prostu zacznie was męczyć to, co miało was cieszyć. Nie będziecie potrafili wyciągnąć z tego satysfakcji. Przy najgorszym scenariuszu zdrówko. Zdrówko zaczyna siadać z przeciążenia. Czego może być mniej u ryb? Siódemka kielichów. Siódemka kielichów mówi o tym, że my widzimy mnóstwo opcji, że my mamy trochę głowę w chmurach, że wyobrażamy sobie wszystko tak cudownie i pięknie, że mamy tyle życzeń i, i czujemy, że one mogą się wszystkie zrealizować, ale to jest nieprawda. Zatem wasze wyobrażenia na jakiś temat zmieniają się w takie malutkie piekło. Coś, co miało być takie wspaniałe i fantastyczne, zaczyna wam ciążyć. Czego więcej będzie w tym tygodniu dla ryb?
Ósemka denarów, pracę, ale i też skupienie się na sobie. Ósemka denarów, tutaj bierzemy odpowiedzialność tylko za siebie, robimy to, co musimy zrobić, to, na czym nam zależy. Nie działamy tutaj za inne osoby. Jesteśmy absolutnie skupieni na jednym projekcie, to jest dla nas najważniejsze. Przy okazji ta kobieta wygląda jak moja siostra, nawet z tymi tatuażami. E... A ona właśnie spod znaku ryb. <laughs> Teraz to zauważyłam. Będziemy dopytywać o to, zobaczymy, bo ja mam wrażenie, że Wy musicie zrzucić z siebie odpowiedzialność za innych ludzi, ale też trochę zejść na ziemię i skupić się na jednym projekcie, bo próbujecie robić wiele rzeczy na raz i to nie wychodzi. Co jest wyzwaniem wokół ryb w tym nowym tygodniu? Wieża. No dokładnie. Wieża mówi o tym, że my doświadczamy absolutnego wstrząsu poprzez to, że odsłania się przed nami jakaś prawda. I to jest trudne, to jest nagłe, to jest wydarzenie, które często nas pozostawia no, ze szczęką na ziemi. A więc zobaczmy od razu, jak możecie sobie z tym radzić. Rydwan, ruszyć z miejsca i skupić się na planie, który naprawdę chcecie realizować, bo rybki za dużo macie na głowie, za dużo bierzecie e, do roboty sobie za innych, nie wiem czy za innych, może to są wasze pomysły, ale to są pobożne życzenia, to nie jest w stanie się realizować, zatem wy będziecie mieć takie zimne wiadro wody wylane na siebie w tym tygodniu. I Rydwan mówi, musisz się odsunąć, musisz wyjechać, ale przede wszystkim musisz już wiedzieć, w które strony te koniki mają biec. Mają biegać, bo po waszej stronie jest zaplanować i działać. Jeżeli ta kobieta nie zapanowałaby tutaj nad tym stadem, no to każdy konik pobiegnie w inną stronę, poprzewracają się nad sobą i tak dalej. Czyli musicie mieć konkretny plan na działanie i musicie wziąć na głowę tyle, ile możecie wziąć i sterować, kierować wszystkim. Tutaj też to widać. Ale tym, co jest dla Was ważne, a nie tym, co jest zobowiązaniem wobec innych. Co jest w podsumowaniu dla ryb? No, rycerz kielichów, wasza karta, która się pojawiła drugi raz, bo przy przełożeniu również się pojawiła. Rycerz kielichów, moi drodzy, wykorzystajcie swoją kreatywność, rybeczki drogie, do tego, żeby zarządzać swoją rzeczywistością w tym tygodniu. Rycerz kielichów także mówi, skup się na sobie, skup się na tym, co jest dla ciebie dobre, odbuduj swoje siły i ruszaj w tę stronę, która, która ci sprzyja. Emocjonalnie czujesz, że to jest to. Ja pozwolę sobie dopytać jeszcze. Siódemka kielichów odchodząca do przeszłości. My tracimy złudzenia tutaj, ewidentnie. Tak, ósemka kielichów, siódemka kielichów. A rybki będą za sobą zostawiać coś, co miało być takie wspaniałe, ale okazuje się, że dupa, po prostu dupa. I o tym mówi wieża, obnaża prawdę, słońce. Nadmiernie pozytywne nastawienie do czegoś tutaj było, takie ucieszenie ze wszystkiego, ale karty pokazują, że będziecie mieć bardzo chłodne zderzenie z rzeczywistością, bo wiele było w formie wyobraźni, ale rzeczywistość wygląda troszkę inaczej. Dziesiątka buław, coś, co miało cieszyć, co wyglądało w głowie tak wspaniale, męczy, bo mamy za dużo na głowie. Dwójka denarów mówi, że jesteśmy przeciążeni, po prostu za dużo odpowiedzialności. I ósemka denarów, zarządzam, no, co mi tutaj potasuje jeszcze, zarządzam rzeczywistością najlepiej jak mogę, ale proszę zobaczyć, ile ta kobieta ma rąk, bo musi działać cały czas, czyli w pędzie działam.
Jak najlepiej potrafię, wszystko rozwiązuję, ale muszę sam się nad tym skupić, czy sama skupić, dlatego muszę zarządzać swoją rzeczywistością i kuć ten własny los. Dużo pracy, dużo macie na głowie. Król buław, czyli muza buław w tej talii. Wprowadzaj innowacje, rybeczko droga. Wprowadzaj zmiany wedle tego, co jest dla Ciebie najlepsze. Tutaj ma być już egocentryzm. Już nie możecie brać za, na siebie za innych ludzi odpowiedzialności, bo za dużo tego jest. To jest też takie świadome działanie, co będzie najlepsze. Robię wszystko po swojemu, zmieniam. Tu są potrzebne zmiany, tu są potrzebne ulepszenia. Bo jest chłodny prysznic, no po prostu dużo sobie wyobrażaliśmy, okej, rzeczywistość trochę inaczej wygląda, rzeczywistość to bardziej proza, ale ja nie wątpię, że dacie sobie radę, tylko działajcie po swojemu i potrzebne są zmiany w schemacie działań, bo tutaj to się wykończycie. Odpowiedź na to wyzwanie rydwan. Zaplanuj, dobrze zaplanuj i ruszaj przed siebie. Czwórka kielichów. Będziesz musiał, będziesz musiała komuś odmówić. Gdzieś powiedzieć nie, z czegoś zrezygnować i to jest okej, bo musisz wziąć na siebie tyle, ile możesz wziąć, a nie tyle, ile wydawało ci się, że możesz robić. I rycerz kielichów, czyli wy jesteście tutaj najważniejsi, dwójka buław. Decydujcie z myślą o sobie, ale użyjcie i wykorzystajcie całą swoją kreatywność, bo o tym jest ta karta, do tego, żeby podążać dalej. A co mamy w tle? Szóstka mieczy. A szóstka mieczy, moi drodzy, to jest karta, o może tu ją dam. To jest karta, która mówi o tym, żeby znaleźć spokojną przestrzeń dla siebie, żeby się odsuwać od tego, co ciąży i znajdować dla siebie najlepsze rozwiązania. Rada dla ryb. Siódemka buław. Odsuń się, o, znaczy inaczej, <laughs> odsuń się. Niech się wszyscy odsuną od rybek. Wy musicie zadbać o swoją przestrzeń. Teraz wy macie być na pierwszym miejscu. Ryby często poświęcają się dla innych. Mnie się pokazuje, że wy macie zawalczyć o siebie, o swoje zdanie i zrobić dla siebie przestrzeń, żebyście załatwili to, co jest waszym priorytetem. E, tyleż na ten nowy tydzień dla Was. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.